Honda N S R sto dwadzieścia pięć, dziewięćdziesiąty szósty albo siódmy rocznik. Dwusuwik, taki rasowy ścigant mniejszych pojemności z tamtych lat. To nic wiele nie ma. Taki przeglądzik po zakupie, a że to dwusuw, to nic bardzo się tu nie dzieje poważnego. Może się dziać, ale się nie dzieje. Czyli co? Płyn hamulcowy, yy, płyn chłodniczy, olej skrzyni biegów, jakieś tam drobne wycieki, bo tu widziałem spod wałeczka od biegów, jakiś tam spokryw, ale to tam kilka uszczelek. A czyli tak pewnie wezmę cały zestaw, bo, bo właściciel chciał, żeby do tłoka zaglądał, czy tam się nic nie dzieje. Tutaj mamy selekcje nikasilowe, także można coś tam wrzucić nadwymiar jakiś. Troszkę taki tam poklejony w paru miejscach, ale to ma swoje lata, ma prawo. Więc do ściągnięcia jak zawsze siedzenie, zbiornik, yy, być może któryś plastik, zobaczymy tylko, czy czasem nie jeden bok wystarczy, albo i drugi, zobaczymy jak tam te uszczelki. Dobra, jako że baterię mam słabą, to podpinam do ładowania i jak pościągam troszkę, coś tam będzie już widać, coś ciekawszego, to, to się włączę. Jedna strona rozebrana w celu wymiany uszczelki, żeby się tutaj nic nie lało. Wyczyszczone już powierzchnia. Ja teraz akurat płyn hamulcowy wymieniam z tyłu. I co? Z drugiej strony również rozkręcone. Yy, tłoczek zdemontowany, a tutaj mam tę pokrywę i gaźnik. Widzicie, pokrywa też już ładnie wyczyszczona, wymyta, a tłoczek leży tutaj. Meteor był tłok, cylinder, cylinder na piecyku, grzał się. A i z powrotem odłożyłem na piecyk, widzę. Grzał się do zmiany, do zmierzenia selekcji. No i tutaj tam widzicie korbę zatkane papierem, wszystko. Gaźnik ściągnięty, linki pościągane. I tak to leży. Sobie właśnie pompuję teraz tył w celu wymiany płynu. I co, będzie tyle na razie, bo gaźnik rozbiorę, myjkę puszczę, niech się grzeje, puszczę, włączę, niech się grzeje. Uszczelki tłoka będę miał jutro, także się to poskłada w dniu jutrzejszym. Taki krótki film. Może sobie z tego składania coś tam więcej pokażę, bo z rozbiórki, no co, co to kilka śrub i pokrywa schodzi, wyczyścić, wydrapać, wymienić płyn, no to co tu, ani zaworów, ani rozrządu, nic tu bardzo się nie dzieje, także przy składaniu będzie coś tego więcej. Do N S R-ki kilka fantów mam, gaźnik jeszcze rozebrany, o, tu takiego asa małego.
Yy, I co? Gaźnik poskładam. Wymyty ultradźwiękowo. Gaźnik jak gaźnik. No i tutaj te pokrywy boczne i śruby. Uszczelki, uszczelniacze, łożysko. A, leć. Łożysko korbowodu też widzicie świeże. O, tutaj jeszcze jakieś fanty z C R F-ki zostały. Tutaj też w miarę widać wszystko ładnie ogarnięte. Pozakładam uszczelki, uszczelniacze, yy, tam na wałeczek od biegów, bo, bo tam się poci. Tutaj na, na tą stronę to jedynie na wał i z drugą stronę pod magneto. I no i spróbujemy. Zaleję olej, założę tłoka i spróbujemy, jak to będzie wszystko chciało odpalić. Na razie kamerę trzymam w rękach, muszę sobie założyć na, na uchwyt i dopiero na głowę wrzucę. Także wracam za chwilę, na razie tylko pokazuję co i jak. Dobra, uszczeleczka siedzi. Yy, Simmering. Widzicie tutaj, widzicie, nie widzicie, zielony, świeży. Sprzęgło jest złożone, więc można by siąść pokrywą, że tak powiem. O, dobra. Sprzęgło działa, bo pokrywę odpycha, więc chyba jest dobrze. Tu zbieram sobie jakąś tam większą ilość śrub. Leć. I poskładajmy. Dobra, tutaj jedna jakaś idzie dłuższa, czyli być może ta. No, udało się, że ona.
I co my tu jeszcze mamy? Tu idzie. Tu już idą. A ta za krótka. Rozmiar dłuższa, czyli te pół centymetra. Czyli, czyli ta. Dobra. I następny temat będzie pokrywa pompy wody. Mamy, a jakże. Też już wyczyszczona, jedynie troszkę tak wytrę jeszcze. I która to będzie? Czy w ogóle będzie? Co za pech, udało się, że pasuje. Tu mamy spust wody, a tu mamy przykręcenie. O, przez zaszalałeś pan. Czyli te będą te długie i jedna krótka. Podkładka świeża.
No. I teraz ten as. Pod to chyba raczej uszczelki nie będzie. No nie ma. A to z tego względu, że tu się nic nie leje. Nie ma oleju w ogóle nawet. Tutaj jest dozownik. To jest widzę linka. Powiem tak włożę. A to i tak podpięte nie jest, także zrobimy tak jak było, że po prostu się ją tylko zamontuje. Bo ani wężyków nie ma, ani nic. Także ona tak po prostu, o, wężyk jest zaślepiony śrubą. Ona tak tylko jest, bo jest. No bo tak jak mówiłem, temat jest odpięty. I później druga strona. Tam akurat oleju nie ma, olej teoretycznie już mogę zalać nawet.
I zajmiemy się złożeniem tego gaźnika i tłoka. Wybaczcie, ale tłoka wam nie pokażę z tego powodu, że yy, dość tam jest dojście takie nie bardzo mnie to satysfakcjonuje. I to się na pewno nie uda tak szybko. To jest takie troszkę pewnie będzie kalectwo, ale to za to pierwsze odpalenie się zrobi. Dobra. Sprzęgło działa, działa. To co, złożymy tego tłoka za chwilkę, to już wam pokażę, jak, jak będzie założony. No to tak mi się nie uda na pewno. Wszystko tak, jakbym chciał. Coś tam się udało poskręcać, widzicie, tłoczek już założony. Uszczelka również. A to chociaż może pokażę założenie cylindra. Olej jaki będzie zalany, a na razie się do niego nie dostanę. Tam aj pomierzy. To się go doleję za chwilkę. Tu mam wyczyszczone, tulejki siedzą. Uszczelka jest. Cylinder lekko liźnięty honownicą. A znowu nie jakoś mega, mega dużo, żeby mu tam wymiaru bardzo nie pozmieniać, bo, bo po co? Więc przy odrobinie szczęścia spróbujmy założyć, tylko jeszcze muszę pierścienie ładnie na zamki trafić. No, można było ten silnik wyciągnąć, ale po co sobie dodawać roboty. Pomału, pomału i pójdzie i tak.
Coś tam strajkuje. Coś tam zgłasza sprzeciw. Nie ciągniemy na siłę, bo można sobie z jednego pierścienia zrobić czasem dwa. Takie krótsze. I wtedy troszkę nieprzyjemnie. Dobra, zobaczymy z drugiej strony, co to tam się podziało. Czy już by chciał, czy, czy, czy jeszcze się wstydzi troszkę. O, właśnie tak, właśnie w ten sposób. Coś pięknego i niedrogo. Dobra, to złapię nakrętki sztuk cztery. To wiadomo. I zmywacz jest gdzieś otwarty? Jest. I później głowic-, głowica. Lekko ją tam na szkle liznę, żeby tam ewentualnie jakiś zadziorek, jeśli by był, to żeby tam wszystko znikło. No jeszcze gaźnik do poskładania. O, umieszczam sobie benzynę później. Gaźniczek się włoży i nowy przewód paliwowy. To tak już wyciągnę. Nowy przewód z filtrem się założy. No to przewód nie jest zły. No ale filterek się wym-, nie, troszkę spękany, już sparciały. Nie wiem, czy to jak tam kamera ułożona, czy widać. Ale też założy się świeży, filterek się założy. Świeżą mieszankę. I będzie próba odpalenia. Czy się uda? To się okaże. To pozostało uczynić, uczynić dwie ważne rzeczy. A nawet w sumie trzy. Napełnienie skrzyni, zalanie zbiornika świeżą mieszanką i odpalenie. Jak widzicie, wężyk i tam głęboko nowy, a się skurwysyn zaciął. Nowy filterek. Tutaj się ładnie wszystko schowa. Elegancko tego. I będziemy zalewać. Taki do mieszanki, a taki do skrzynki.
Truskawkowe do mieszanki, a do skrzyni? Nie, nie pachnie truskawkami. Jakaś podróba. No bo skrzynia nie pachnie. Zalejemy mu tam pod maks. Dobra, jest. Tutaj filtra nie ma, także po odpaleniu się pewnie nic wiele nie zmieni. Koreczek. Tak jest. Kropeczka powietrza u samej góry, zalany jest maks. Jak na razie się nic nie leje, dobrze jest. Dobrze jest. Płyn zalany. Ja już sobie wcześniej zalałem. Nowy tłoczek. Świecy nie wziąłem, świeca jeszcze jest stara. Ale irydowa, także ona pewnie i tak jeszcze by wiele posłużyła. Być może się założy nową, zobaczymy. O dobra, zbiornik na razie niech leży. I gdzie tu mamy on? On jest on. Obroty są ustawione nieznane. Nie wiem, jakie to tam są te obroty, tak może na scanie dość wysoko wskoczyć. Zobaczymy, najwyżej się jej skręci. Nagrywam ja to w ogóle? Nagrywam, dobra. Panie Jacku, to się nagrywa. Znacie temat? To byście nie znali. Piątka mieszanki. Świeżej na pusty zbiornik. Nowy tłoczek, cylinder przehonowany, także świeża mieszanka jak znalazł. Troszkę bogatsza. Także może sobie lekko przydymiać. No i dobra. Ssanie mu damy. Odpalę i kamerę wyłączę, bo będę musiał pootwierać sobie tutaj, bo się pewnie uduszę. No to próba. A tu może wciągnę kamerę nawet. O. Próbujemy. Tak na razie nic, jest dobrze.
Dziś nietypowo film kończący całą pracę z zewnątrz, a to z tego powodu, że sypie jak skurwysyn i wszystko stoi w środku w cieple. Tutaj tematy, które wymieniłem, czyli zawory iglicowe z, z gniazdem, z gaźnika, świeca, Meteor Piston, on tam widać, M P, no, łożysko swoje ma. Tu jeszcze zatyczka, ponieważ jeszcze przedniego płynu nie wymieniałem. Z tego względu, a tu dość ładnie obrobione wszystko, ale to się odkręci, że jest dość mocno skosem, jak widzicie. A ja go sobie po prostu ściągnę z podnośnika, kierownicę skręcę, żeby był bardziej w poziomie. I wtedy się wymieni jeszcze płyn hamulcowy z przodu, ale to za chwilkę. A tymczasem spróbujmy wykonać taki manewr, a jeszcze pokażę może. A to tam olej, to było widać, że dolewam. No nie widać, oczko jest, malutka kropka tylko u góry powietrza, czyli pełne oczko. Świeca zakręcona, pierwsze odpalenie na nowej świecy, emocje sięgają zenitu. Na chwilkę tylko odpalę, yy, no bo się tu uduszę pewnie.